Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony NextLevelBronz. Oczywiście to nie będę tylko ja, ale... Ale jak na razie tylko to ja nagrywam. Więc tak, przejdźmy do rzeczy. Mm, Tutaj będą się pojawiały odcinki z League of Legends, yy, podobne do filmów Kliniki, do której link macie w opisie. Nie wiem jak wam, ale mnie bardzo się podobały te dawne filmy z League of Legends, dlatego postanowiłem do tego wrócić razem z moimi kolegami. Tak w sumie to tyle, więc mogłem to zakończyć, ale nie wiem, więc może jeszcze coś pogadam, na przykład tak jak teraz to przedłużam. Eee, no, nie wiem. Fanpage jak na razie nie mamy, więc nie będzie nic. Eee, konkursy, jak będziemy sławni, a jak na razie nie jesteśmy, więc nie wiem. No ale cóż, to chyba tyle. Moż- możliwe, że niedługo będą jakieś filmy, nie wiem. Ale bardzo możliwe. No i ale chyba to tyle, więc na razie i cześć, do zobaczenia.